Nic tak nie doda uroku naszemu balkonowi jak kwitnące rośliny ozdobne. W sklepach i centrach ogrodniczych jest ich ogromny wybór. Pokażę Ci, jak samodzielnie posadzić je do skrzynki balkonowej.
Na dno skrzynki wsypujemy około centymetrową warstwę keramzytu. Może to być także inny materiał służący do drenażu, np. niewielkie kamyczki. Drenaż jest potrzebny do odprowadzenia nadmiaru wody. Następnie wsypujemy na keramzyt podłoże. Ważne, aby dobrać odpowiednią ziemię do sadzonych roślin. Rośliny ostrożnie wyjmujemy z doniczki, uważając, aby nie uszkodzić korzeni i pędów. Aby roślinę łatwiej wyjąć z doniczki, lekko uciskamy jej ścianki. W ziemi robimy taki dołek, aby zmieściła się roślina. Roślinę obsypujemy wokół ziemią i lekko ugniatamy. Ważne, aby umieścić ją w ziemi na tej samej głębokości, co w doniczce. W ten sam sposób sadzimy pozostałe kwiaty.
I na koniec nie zapomnimy podlać naszych roślinek.
Skrzynki balkonowe możemy obsadzać różnymi roślinami. Jeśli nie będziemy ograniczać się tylko do jednego gatunku, nasz balkon będzie wyjątkowy.